Mężczyzna, który czuje się zraniony, nie jest w stanie być prawdziwym wsparciem dla partnerki. Poczucie bycia niekochanym, niewystarczającym, złym i tak dalej jest pełne energii emocjonalnej. Złość, żal, wstyd i strach o to, czy sobie poradzi w przyszłości. Emocje te, gdy są tłumione, zachmurzają mu umysł. Właśnie dlatego ma kiepskie humory, uzależnienia, wybuchy złości. Sam akt ciągłego tłumienia tego, co czuje, z czasem przechodzi w nawyk. Mężczyzna nie pamięta już, jak to jest czuć spokój, radość, zaufanie. A to sprawia wrażenie, jakby stres, ból w którejś części ciała czy brak energii, jakby to było normalne. W takiej sytuacji u mężczyzny na początku wyzwaniem jest dostrzeżenie, że on sam sobie to robi. Dopiero gdy mężczyzna zmierzy się ze swoimi uczuciami, uzna ten ból emocjonalny, dopiero wtedy może wrócić do siebie. Wrócić do stanu, w którym czuje się ze sobą dobrze, ma ochotę i energię do działania. Wtedy stopniowo w różnych sferach jest coraz lepiej i dopiero wtedy może stać się prawdziwym wsparciem dla partnerki. Może wnieść atmosferę bezpieczeństwa, bo sam czuje się bezpieczniej. Może śmiać się ze swoich słabości i nad nimi pracować, bo ma dystans. Może dać z siebie więcej przy dzieciach, sprawach finansowych czy obowiązkach domowych. Zaobserwuj po więcej i patrz, jak twoje życie się zmienia wraz z twoim zaangażowaniem.